Ten nawierzchni dawno wymagał remontu. Tą przebudowę planowaliśmy już w ubiegłym roku, podpisaliśmy w grudniu umowę. Warunki pogodowe w żadnym razie nie zagrażają terminowości wykonania tych prac. Termin prac przewidziany jest na październik tego roku. Na pewno ten termin będzie dotrzymany.
Czyli zakończenie remontu.
Zakończenie remontu.
Na jakim odcinku i co tam będzie robione, proszę powiedzieć.
Długość wykonywanej drogi to 844 metry, szerokość drogi to 7 metrów. Bieżących będą oczywiście ścieżki rowerowe, chodniki, wjazdy z dobrej jakości kostki brukowej. W takim standardzie normalnym, w jakim dzisiaj to robimy. Oczywiście rozpoczniemy od modernizacji sieci wodno-kanalizacyjnej, bo tak to powinno być zrobione, żeby później nie modernizować, jak już jest wykonana droga. Najpierw będziemy robić wykopy i poprawiać sieć kanalizacyjną, wodną, wszystkie przyłącza i później dopiero te właściwe prace, więc przewidujemy, że w październiku tego roku zakończymy tą inwestycję. Koszt inwestycji to 2 958 000 złotych. Takich miejsc w Koninie mamy wiele, które powinny doczekać się remontów, natomiast ulica Dmowskiego szczególnie zasługuje na to, żeby ją wyremontować.